No cześć! Trochę się nie widzieliśmy, co? Czas to zmienić. Mam dla Was takie krótkie podsumowanie naszego Eurotripa zeszłorocznego, bo dużo osób zastanawiało się, ile nas taki trip kosztował, jak to było z noclegami i tak dalej, i tak dalej. Ale zanim to nastąpi, mam dla Was takie małe ogłoszenie pafarialne.
Ogłoszenie pafarialne.
Jak pewnie zauważyliście, kilka tygodni mnie tutaj nie było, ale zrobiłem sobie plan na przyszły rok i jeżeli wszystko dobrze pójdzie, nie będzie żadnych kłód, e, zawalonych mostów, pożarów i tym podobnych e, zdarzeń, to mam nadzieję, że będziemy się widywać w każdą niedzielę o godzinie dziesiątej. Chociaż kurde, nie. O dziesiątej Wojciechowska ma emisję swojego programu na T V N, nie? No, by się trochę gryzło. Mm. To może jedenasta? Tam znacie jeszcze konkretnie. W każdym razie widzimy się teraz co niedziela. Ogłoszenie numer dwa. Wszystkie nasze podróże i różne ciekawostki o różnych miejscach mamy u nas na blogu, więc serdecznie zapraszam na naszego bloga, żeby sobie poczytać, a jeżeli ktoś nie lubi czytać, no to poczekajcie, będą filmy. Dobra, to przechodzimy do tematu i teraz tak. Zanim powiem Wam, ile co nas kosztowało, to zrobię takie małe podsumowanko tego wszystkiego i żeby nic mi nie umknęło, to zrobiłem sobie tutaj takie notateczki i ja będę sobie czytał, a Wam puszczę tutaj jakąś animację, żebyście mogli sobie to lepiej zobrazować. No więc tak. W podróży spędziliśmy dwadzieścia trzy dni. Przejechaliśmy przez osiem krajów, z czego zobaczyliśmy siedem. No niestety się złożyło tak, że na Słowenii nie zatrzymaliśmy się. Parafrazując pana Andrzeja D., naszego dobrodzieja, bo uważam, że nie. A tak zupełnie serio, to niestety były taki czas, że no niestety nie mogliśmy się zatrzymać na Słowenii, choć bardzo chcieliśmy i mogliśmy tylko tranzytowo przejechać przez Słowenię do Włoch. I dlatego wyszło z ośmiu siedem krajów. Lecimy dalej. Byliśmy w dwunastu miastach i jeszcze kilka mniejszych miejscowościach, między innymi w Baligrodzie w Bieszczadach, skąd był drugi nasz film. Przejechaliśmy samochodem dokładnie cztery tysiące kilometrów. Dodatkowo pokonaliśmy sto dwa kilometry pociągiem i tym pociągiem jechaliśmy Ta. Zamknę balkon może? Mam nadzieję, że tego nie będzie teraz słychać, bo tam coś e, tłuką na placu zabaw. Tym pociągiem, w sumie ten pociąg zaliczamy e, kolejkę bieszczadzką i pociąg z Padwy do Wenecji, tam i z powrotem. Stąd sto dwa kilometry. Łącznie zrobiliśmy cztery tysiące sześćset dziewięć zdjęć. To jest bardzo dużo i uwierzcie mi, z selekcją tych zdjęć i z obróbką ich, um, no robiłem sobie to po trochu i dopiero w zeszłym tygodniu skończyłem, więc trochę to potrwało. <laughs> Szczerze to trochę miałem lenia, ale okej. Nagrywałem też, jak wiecie, materiał filmowy. Filmów łącznie jest siedemnaście. I tak, razem trwają one siedem godzin, trzydzieści siedem minut i dwadzieścia siedem sekund dokładnie. Wyświetlono je łącznie pięć tysięcy sto razy, z czego najchętniej oglądany był ten film z zamku Neuschwanstein, co mnie wcale nie dziwi. A najmniej chętnie oglądany był film e, Budapeszt, dzień trzeci. Co mnie bardzo dziwi, bo kurde, naprawdę fajny jest ten film. Zobaczcie sobie, tutaj wam dam linka. I teraz powiem wam o największym zaskoczeniu tych wakacji. I teraz będę mówił za siebie i za Dawida. Zapytałem się o te wszystkie rzeczy jego też, e, więc to nie jest tak, że ja sobie to wymyśliłem, nie? I chociaż Dawida tutaj nie ma ze mną na filmach, chociaż nie ma go tak dużo, bo w sumie czasem tam się przewijał, no to on głównie zajmuje się blogiem i naszym Instagramem. No i jeździ ze mną wszędzie w te miejsca, nie? Albo ja z nim. No i teraz tak. Największe zaskoczenie tych wakacji. Dla mnie największym zaskoczeniem była Padwa, e, ponieważ w sumie niewiele o tym mieście wiedziałem i em, te filmy, które widziałem wcześniej na YouTubie lub sobie czytałem o tym mieście i widziałem jakieś zdjęcia, no nie wydawało mi się zbyt ciekawe, ale Dawid chciał tam jechać i było po drodze, więc stwierdziłem okej, no dobra, niech będzie. Po czym okazało się, że Padwa jest naprawdę bardzo pięknym miastem. Dla Dawida... Hmm, dla Dawida natomiast największym zaskoczeniem był Zagrzeb, ponieważ myślał, że będzie no niezbyt ciekawe i brzydkie, a okazało się, że też było to dosyć ciekawe i ładne miasto. Znaczy jest. Teraz miasto, które podobało nam się najbardziej.
No i przyznam szczerze, że ja mam teraz problem z tą kategorią, dlatego że mnie się podobało... W sumie wiele miast mi się <laughs> podobało najbardziej i ciężko mi jest wybrać jedno miejsce, ponieważ bardzo podobała mi się Wenecja. Bardzo podobał mi się Budapeszt. Też fajnie było w Trieście i w Koszycach. Koszyce też były bombastyczne. A Dawidowi najbardziej podobał się Triest. Kolejna rzecz to największe rozczarowanko tych wakacji. I teraz dla mnie. Mm, tu się trochę gryzie z tym, co wcześniej powiedziałem, ponieważ um, przed chwilą powiedziałem, że najbardziej podobał mi się Budapeszt i jednocześnie zaliczam go do tej kategorii największych rozczarowań. Z tego względu, że po prostu narobiłem sobie zbyt dużo, zbyt wysokich oczekiwań co do tego miasta, bo nasłuchałem się lub naczytałem się, naoglądałem się różnych porównań Budapesztu do Paryża. Nie można takich rzeczy robić. Paryż to Paryż, Budapeszt to Budapeszt i generalnie nie wiem skąd te porównania. I wcześniej byłem w Paryżu i uwielbiam to miasto, po prostu się zakochałem w Paryżu, więc jadąc do Budapesztu miałem nadzieję na te same uczucia do tego miasta. No i tak się niestety nie stało. I dlatego Budapeszt był też trochę rozczarowankiem, mimo tego, że był jednym z miast, które też najbardziej mi się podobało. Tak więc nie róbcie sobie zbyt wielkich oczekiwań, jak gdzieś jedziecie. Nie porównujcie tym bardziej żadnych miast do innych. Nie miejcie oczekiwań, po prostu jedźcie i rozkoszujcie się pobytem w tym miejscu. Nie porównujcie. Dla Dawida największym rozczarowankiem było Monachium. I co prawda nie nagrywaliśmy filmu z Monachium, bo po prostu byliśmy tam tylko na jedną noc i byliśmy u znajomych, więc stwierdziliśmy, że jak tak krótko tam jesteśmy, to szkoda by było poświęcać czas na nagrywanie materiału na YouTube'a, zamiast spędzić ten, ten czas ze znajomymi, nie? Tak um, troszeczkę by było szkoda tego czasu. No więc e, nie nagrywaliśmy tam, ale e, dlaczego był to, było to największe rozczarowanie Dawida? Z tego samego powodu, dla którego moim rozczarowaniem był Budapeszt, ponieważ miał on za wysokie wymagania do tego miasta. I, i jak dla mnie, ja uwielbiam Monachium. Dla mnie jest to piękne miasto i chyba najładniejsze albo jedno z najładniejszych w Niemczech, więc... Um, no ale tak to bywa. Naczytał się zbyt dużo, naoglądał się zbyt dużo och i achów. No i się okazało, że jednak nie jest tak och i ach cudownie, jak to sobie wyobrażał. Więc po raz kolejny mówię, nie miejcie żadnych oczekiwań. Po prostu jedźcie, poznawajcie to miasto takim, jakie jest. To jest dobra rada, mi się wydaje. I teraz kolejna kategoria, a mianowicie jedzonko.
Numer jeden na naszej liście e, to risotto, które jedliśmy w Padwie. Było to risotto z zielonym jabłkiem i z zielonym jabłkiem. Druga rzecz to były kalmary, które Dawid jadł w Zagrzebiu. I w sumie mogę też powiedzieć, że to moje danie, które było w Zagrzebiu, czyli e, to była pierś z kurczaka w parmezanie z e, sosem pomidorowym z krewetkami. I to też było w dechę. I trzecie miejsce to haluszki, które jedliśmy w Koszycach. I to są takie kluski ziemniaczane z bryndzą były one i ze skwarkami. Kolejna kategoria to najlepszy nocleg. Dla nas jednogłośnie najlepszy nocleg był w Trieście. Mieliśmy wynajęte mieszkanie w sumie niedaleko centrum i to mieszkanie było olbrzymie. Ja nie wiem, ile tam było metrów, ale podejrzewam, że no, myślę, że grubo ponad osiemdziesiąt, może nawet sto metrów. Były tam dwa olbrzymie pokoje, wielka kuchnia i dodatkowo mieliśmy duchy. Mhm. Tam były jakieś takie dziwne sytuacje, że <laughs> drzwi do toalety same się otwierały i zamykały i mimo tego, że zamknąłem je tak mocno na klamkę, to one potrafiły się tak samo otworzyć i myśleliśmy, że to może przeciąg, ale okazało się później, że to niemożliwe raczej, bo okna były zamknięte, więc w sumie jak? Potem w nocy <laughs> zaczęły nam trzaskać okiennice. To mogło być spowodowane wiatrem, aczkolwiek też to było dosyć dziwne. Ale następnego dnia jakoś tak było, że Dawid brał prysznic, ja byłem w pokoju i nagle słyszałem, jak zamykają się drzwi wejściowe. Słyszałem głos, znaczy odgłosy takie, jakby ktoś chodził, szedł przez korytarz, nie? I wiecie, jak to słychać, można czasami sobie pomyśleć, że pewnie od sąsiada na górze, ale to nie był ten dźwięk, bo ten od sąsiada na górze jest taki bardziej stłumiony, a tutaj był taki centralnie, jakby ktoś chodził po tym korytarzu. No i tam jeszcze było kilka różnych dziwnych akcji i odgłosów i, i no dziwnie było, ale było fajnie, było super. Najgorszy nocleg, który mieliśmy, był w Padwie. Najgorszy pod tym względem, że to mieszkanie było dość mocno zniszczone, zaniedbane i było brudne. Koleś był, powiedzmy, w miarę sympatyczny. To mieszkanie było praktycznie w centrum, bo szło się bodajże cztery minuty do centrum, więc lokalizacja super. No ale niestety e, No było brudno, po prostu było brudno i... No i co? No i dziwne było to, że coś tam mieli z elektryką, bo jak podłącz-, włączyliśmy kuchenkę, żeby zagrzać sobie wodę rano na kawę i jednocześnie odpalił się boiler, bo Dawid brał prysznic, a ja miałem podłączony telefon do ładowarki, no to wtedy wywaliło nam światło, a że była to godzina, nie wiem, w pół do piątej rano, no to przecież nie będę budził właściciela, żeby się zapytać, o co kaman. No i później okazało się, że na korytarzu za drzwiami jest jakaś tam szafeczka z bezpiecznikami i tam można sobie to włączyć, o czym nie wiedzieliśmy. I on powiedział, że no sorry, zapomniałem opowiedzieć. No dobra, zdarza się, ale nie zmienia to faktu, że mieszkanie było brudne i zaniedbane. No i po prostu brzydkie. Dobra, koniec o mieszkaniach. Aha, jeszcze jeden nocleg był, e, <laughs> który też można zaliczyć do takich najgorszych i to był nocleg e, pod zamkiem Neuschwanstein. Jeżeli nie widzieliście, to zobaczcie sobie na filmie. Nocowaliśmy w namiocie i po pierwsze wszystko tam się topiło, bo padał deszcz, a po drugie o mało byśmy się nie udusili w tym namiocie, bo mm, okazało się, że ten namiot strasznie przecieka i nie wiedzieliśmy tego. Nie wiedzieliśmy, jak się ratować w tym momencie. Nie chcieliśmy w sumie spać na siedząco w samochodzie. E, a że była restauracja tam na tym kempingu, to wpadłem do tej restauracji, poprosiłem, czy mogliby nam dać kawałek folii spożywczej, żeby chociaż z góry zrobić sobie taką, taką, nie wiem, plandekę z tej folii, żeby nam nie ciekło po prostu do środka. No i ten pomysł, jak <laughs> niektóry, niektórzy mogą się domyślać, nie był zbyt mądry. I bo mimo wszystko zostawiłem tej folii trochę tak, taki kawałek od dołu namiotu, żeby powietrze gdzieś tam przechodziło, nie? To okazało się, że po tej folii po prostu ta woda, która ścieka, i tak się przedostawała po bokach do namiotu, i tak od spodu wszystko przemiękało. To jeszcze spowodowało to, to, że zabrakło nam tlenu w namiocie. I ja obudziłem się ledwie oddychając, sprawdziłem w ogóle, czy Dawid oddycha, otworzyłem szybko ten namiot i mówię, weź się wychyl, bo zaraz tutaj zejdziemy, nie? Poddychaj trochę świeżym powietrzem. Ale on nie chciał, bo on był tak już skołowany i zaspany, że po prostu otworzyłem to wszystko na oścież i po chwili już było okej, ale to była, no to była hardkorowa noc. Po czym okazało się, że wszystko i tak nam przemokło w tym namiocie, a mieliśmy tam jeszcze specjalnie, przyniosłem tam jakieś ręczniki, żeby to porozkładać, żeby aż tak mocno nam nie nasiąkło wszystko, że musieliśmy później wszystko w suszarce suszyć tam na kampingu. No ale żyjemy i była, była przygoda, którą możemy teraz się dzielić z wami.
Mieliśmy też takie pytanie, gdzie jeszcze byśmy pojechali, bo czujemy niedosyt. W sensie, w jakie miejsce byśmy jeszcze raz wrócili. I jednogłośnie stwierdziliśmy, że byłaby to Wenecja, bo mieliśmy tam tylko w sumie jeden dzień, tak naprawdę od rana do wieczora i chętnie byśmy zobaczyli tą Wenecję wieczorem, jak ona wygląda. Więc to jest chyba numer jeden z miejsc, do których byśmy wrócili a, kiedyś jeszcze. Choć tak naprawdę muszę przyznać, że w każdym z tych miejsc, w których byliśmy, mega mi się podobało i jakbym miał szansę jeszcze raz wrócić w każde z nich, to z chęcią bym to zrobił. No dobra, to przechodzimy teraz do naszego głównego tematu, czyli ile nas to wszystko kosztowało. I teraz ponownie ja będę czytał z karteczki tutaj sobie, a wam puszczę tutaj e, rozpiskę na boku. E, zacznijmy od noclegów i e, tu muszę powiedzieć od razu, że ceny, które teraz tutaj podaję, to są za dwie osoby cały czas. W sensie liczę teraz wszystko razem, a potem podzielę to sumę końcową na osobę, ile weszło, ile wyszło. I teraz tak. Pierwsza noc Opole była jedna noc, kosztowała sto złotych. W Bieszczadach spędziliśmy dwie noce, dwieście dwadzieścia sześć złotych. Koszyce, jedna noc, sto czterdzieści dziewięć złotych. W Egerze spędziliśmy dwie noce, dwieście pięćdziesiąt złotych. W Budapeszcie było tych noclegów najwięcej, bo pięć, pięćset siedemdziesiąt sześć złotych. Zagrzeb, dwa noclegi, dwieście dwadzieścia pięć złotych. Triest, trzysta czterdzieści dwa złote i dwa noclegi. Padwa, również dwa noclegi i dwieście pięćdziesiąt dwa złote. I teraz pod zamkiem Neuschwanstein, jedna noc pod namiotem, sto osiemdziesiąt osiem złotych. I to był najdroższy nocleg, w dodatku pod namiotem, bo jak się okazało, w tamtych okolicach noclegi są bardzo drogie, a nasz budżet to był do około trzydziestu euro i jak widzicie, większość nam udało się zrobić. No a tu niestety ten nocleg pod namiotem kosztował około czterdzieści, czterdzieści parę euro razem z parkingiem na samochód, więc, więc to był najdroższy nocleg i najmniej przyjemny zdecydowanie. Łącznie za wszystkie noclegi zapłaciliśmy dwa tysiące trzysta dziesięć złotych. Jedziemy dalej. Na paliwo wydaliśmy tysiąc sto złotych. Na winiety na Węgrzech wydaliśmy pięćdziesiąt złotych. Słowenia sześćdziesiąt sześć złotych. Austria czterdzieści złotych i najdroższe były Włochy i co prawda tam nie ma winiety, ale płaci się za przejazdy autostradą. I summa summarum zapłaciliśmy we Włoszech za autostrady dwieście sześćdziesiąt cztery złote.
Drogi interes, powiem Wam. I teraz przechodzimy dalej. Na jedzenie, pamiątki, różnego rodzaju e, wejściówki, jakieś atrakcje i tak dalej wydaliśmy łącznie sześć tysięcy sto sześćdziesiąt złotych. Nie wiem, czy to dużo na dwie osoby, czy nie dużo. Mm, dla niektórych pewnie tak, dla niektórych nie. Dajcie znać, co myślicie. Czy to jest dużo, czy ujdzie, czy może nie jest to zbyt wiele na dwadzieścia trzy dni podróży, gdzie naprawdę sobie właściwie niczego jakoś tam nie żałowaliśmy, nie? I oczywiście można to zrobić taniej, jadąc i wynajmując sobie mieszkania w Airbnb, można tam, tam przeważnie jest kuchnia, można sobie gotować samemu i tak dalej. No ale my, kurczę, nie po to jesteśmy tam w podróży przez kilka dni, zwłaszcza że w większości z tych miejsc mieliśmy tylko jeden lub dwa dni, żeby jeszcze siedzieć przy garach i gotować, nie? Więc chodziliśmy praktycznie codziennie do restauracji. No i tak jak mówię, e, jakieś imprezki, alkohol, e, w tym jest e, wszystko już w tej całej części jest zawarte, nie? I e, podsumowując, na osobę wydaliśmy cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych na całe dwadzieścia trzy dni. To wychodzi dla jednej osoby na dzień dwieście siedemnaście złotych. I w tych dwustu siedemnastu złotych mamy nocleg, jest e, transport, jest jedzenie, są pamiątki i wszystkie atrakcje, bilety, bilety na pociąg, na, na tramwaje i, i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość. Wiecie teraz, ile taka wycieczka może kosztować. Jeśli mieliście okazję sami być w takiej podróży po Europie samochodem, to dajcie nam znać w komentarzu, w jakich miejscach byliście i pi razy drzwi mniej więcej, ile to Was wyniosło. Zanim jednak zakończę ten film, to jeszcze zachęcam do obejrzenia filmów z naszych wakacji. Jeżeli ich jeszcze nie widzieliście, to tu jest playlista. Zajrzyjcie koniecznie na naszego Instagrama, bo tam mamy jeszcze dużo, dużo różnych ładnych zdjęć z naszych wakacji. Tu tak się nazywa nasz Instagram. Mamy też fanpage na Facebooku, do którego Was również gorąco zachęcam, ponieważ tam udostępniamy regularnie nasze linki do postów na blogu i do wszystkich nowych filmów. Więc jeśli polubicie fanpage'a, to już na pewno nie przegapicie żadnego posta ani żadnego filmu. Zachęcam też do subskrybowania kanału. Najlepiej z dzwoneczkiem, wtedy nie przegapicie żadnego kolejnego filmu. A także e, dajcie znać, czy film Wam się podobał, łapką w górę. Jak się nie podobało, to trudno, dajcie łapkę w dół. Dobra, to tyle. Nara, do zobaczenia!